Pierwszy salon Ogólnopolskiego Salonu Maturzystów Perspektywy dwa tysiące dwudziestego trzeciego, który odbywa się w Lublinie na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. W tym roku Perspektywy organizują czternaście salonów maturzystów w czternastu głównych ośrodkach akademickich. Salon maturzystów to miejsce, gdzie matura spotyka się ze studiami. Przychodzą uczniowie najstarszych klas liceów i techników, spotykają się z ekspertami Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej, którzy będą organizować egzaminy i mogą poradzić, jak się przygotować do różnych przedmiotów. I to jest miejsce, gdzie po raz pierwszy maturzysta dotyka studiów.
Mamy dwadzieścia dwie uczelnie. Bardzo cieszymy się, że w tym gronie wielu uczelni z całej Polski znajduje się mocna reprezentacja Białegostoku, Politechnika Białostocka. Cieszymy się, że nasza współpraca także w tym obszarze, mam nadzieję, będzie kwitła.
Amelia Łukaszek. Na Politechnice Białostockiej zainteresowały mnie różne kierunki studiów i na pewno rozważę, czy chcę tam kontynuować moją naukę.
Nazywam się Dominika Pataj. Zainteresowało mnie Białystok pod względem architektury, bo jednak słyszałam bardzo dobre opinie o tym wydziale. Rozważam Politechnikę Białostocką jako miejsce, w którym chcę studiować.
Oliwier Latek, znajdujemy się na stoisku Politechniki Białostockiej. Jestem uczniem czwartej klasy liceum, zapoznałem się z ofertą tej wspaniałej uczelni. Bardzo ciekawe fanty, chyba najlepsze ze wszystkich stoisk. Myślę, że rozważę tą uczelnię.
Nazywam się Julka Pieniak i bardzo chciałabym iść na biotechnologię do Białegostoku. Jestem zakochana w tym mieście. Do zobaczenia w Białymstoku.
Zapraszamy serdecznie wszystkich maturzystów do korzystania no, z możliwości, które oferują salony maturzystów.